Co jeśli nie zbierzesz wszystkich osób na zajęcia grupowe? To pytanie dostaję od Was bardzo często i dzisiaj idę dla Was wszystkich z odpowiedzią. Jeśli chcesz mieć w grupie maks cztery osoby, to ustal taką cenę, że nawet jeśli w tej grupie pojawią się trzy osoby, to będzie Ci się opłaca-, opłacało ją prowadzić. Po drugie, jeśli zapisały Ci się tylko dwie osoby, to zrób z tego duet, ale bądź z nimi szczera, poinformuj, że u Ciebie cena w parze jest nieco inna niż cena za cztery czy za trzy osoby. Zaproponuj to rozwiązanie. Albo chcą takie zajęcia z Tobą, albo się nie zgodzą. Masz zawsze pięćdziesiąt procent szans. Po trzecie, czasem warto otworzyć tą mniejszą grupę, na przykład trzyosobową, a nie czteroosobową, bo wiesz, że w kolejnym miesiącu jakaś osoba może Ci się dopisać. I po czwarte, jeśli naprawdę Ci się nie opłaca, to nie otwieraj tej grupy. Zobacz, co poszło nie tak. Zrób analizę Twojej promocji, Twojej sprzedaży. Zrób też swoją analizę, bo może tak naprawdę cisnęłaś, żeby otworzyć tę grupę, a tak drugie dno było takie, że byłaś zmęczona. Wcale nie chciałaś otwierać tej grupy, albo twoja oferta była już martwa i chciałaś ją wzniecić. Więc po prostu jej nie otwieraj. A jakie jest twoje podejście, jeśli zapisze ci się mniejsza liczba osób niż sobie zakładałaś? Czy któraś z tych rad jest dla ciebie pomocna? Daj znać w komentarzu. A po więcej takich rad zapraszam na mój profil Nauczycielka C E O.